Na roś i jeszcze tylko Księżna Śniegu w siodle Janusz Kołakowski. I są wszystkie konie. Uwaga! Konie ruszyły. Dość równy start. Tam bardzo ładnie złapał go Developer i on poprowadził. Developer, ale już w czołówce jest Czarniż. Jest tam także Diaspina. I jest również Irving. Te konie walczą o prowadzenie. W tej chwili Daspina, Irving, Czarniż. 1200 metrów do celownika. Diaspina, Czarniż, Irving, Softener, Developer i stawkę zamyka Księżna Śniegu. Wchodzą w ostatni zakręt i dyktujący tempo Czarniż jest pierwszy. Na drugiej pozycji galopuje Dasmina, dalej Irving, tam jest Developer, cofający się Softener i stawkę zamyka Księżna Śniegu, a Czarniż próbuje uciekać. On przed zakrętem no, jest dość mocno dojechany, ale ma przewagę. Na drugiej pozycji Developer. Troszeczkę się rozsypała stawka i na prostą wyprowadzi Czarniż. Troszeczkę wyrzuciła go siła odśrodkowa, ale nadal jest pierwszy. Polem Developer, tam przy wewnętrznej bardzo ładnie przeszedł Irving. Czarniż, Irving, polem Developer. Czarniż, Developer, Irving i Księżna Śniegu. Czarniż, Czarniż, 200 metrów przed celownikiem, on jest pierwszy, ale atakowany jest przez Dewelopera i przez Księżną Śniegu. Jeszcze 150 metrów. Czarniż, Developer, Czarniż, Developer i Developer, a tutaj dobrze przeszedł Softener i Softener w tej chwili prowadzi. Softener, ale w samym słupie został zaatakowany przez Księżną Śniegu. Te dwa konie na trzecim miejscu Developer, czwarty Czarniż, pozostałe konie.